Okej, więc w języku włoskim czasowniki kończą się na are, na przykład abitare, lavorare, studiare. Na ere, na przykład prendere, leggere, scrivere, lub na ire, nie? Ire, dormire, partire. I w zależności od tego one się troszeczkę inaczej odmieniają. Co to znaczy w ogóle odmiana? Odmiana to jest dostosowanie czasownika do osoby, o której mowa. Jeżeli na przykład mamy Laura e Monica, to są jakieś one, po włosku mówimy loro i nie możemy powiedzieć Laura i Monika mieszkać w centrum, tylko musimy powiedzieć, one mieszkają w centrum. Czyli skoro to są loro, musimy to sobie uzgodnić. Czyli jak to robimy? Pierwsza zasada to jest wywalamy zawsze to are i sprawdzamy sobie w tabelce dla loro, jaka jest właściwa końcówka. I patrzymy, w tym przypadku loro kończy się na are, czyli patrzymy w tej tabelce i patrzymy na loro. A, loro lavorano, czyli tak samo będzie dla innych czasowników kończących się na are, końcówka ano, co po włosku samo ano w sobie znaczy odbyt, ale w tym przypadku jest to całe zdanie, więc jest to Laura e Monica abitano in centro. I pytanie, e voi dove abi? I co my mamy zrobić? Voi, czyli wy. Musimy uzgodnić ten czasownik z osobą wy. Wywalamy to are i patrzymy sobie. Pierwsza koniugacja, pierwsza tabelka. Voi, lavorate, czyli końcówka powinna być ate. I sobie wpisujemy e voi, dove abitate. I tak jest w całym tym pierwszym zadaniu. Wszystkie one się tutaj, widzicie, kończą na are. To zróbmy sobie jeszcze jeden przykład, dwa przykłady jeszcze, żeby to utrwalić. Pietro lavo in ufficio. Jak to robimy? Wywalamy are. Pietro to jest jakiś lui, no nie? Patrzymy. Cały czas jesteśmy w tej pierwszej tabelce, w tym pierwszym zadaniu. Lui, a lavora, czyli dodajemy to a. Lui lavora in ufficio. Lui lavora in ufficio. Ok, i jeszcze jest noi. Noi studiare, wywalamy to are. Noi. I zawsze patrzcie, w ogóle dla każdej, jesteśmy w pierwszej cały czas koniugacji, ale dla tych pozostałych jest też tak samo, nie? Zawsze dla noi jest ta końcówka iamo, czyli będzie noi studiamo. Noi studiamo la lingua italiana. Ok, przejdźmy do drugiej koniugacji tak zwanej. To są tak naprawdę tylko czasowniki kończące się na ere. I zróbmy to.
Ok, che cosa voi noi le lasagne alle verdure. Ok, wywalamy to ere. Patrzymy, jaka osoba. Voi. Jesteśmy w drugiej tabelce. Voi. A, prendete. Końcówka ete. Dobra? Voi, che cosa voi prendete? I odpowiedź jest noi prendiamo. Noi, musimy wywalić to ere i dla noi zawsze jest ta końcówka iamo. Widzicie, zawsze jest ta końcówka iamo. Noi prendiamo le lasagne alle verdure. My bierzemy lasagne z warzywami. Ok, zrobimy jeszcze drugi przykład. Maria non niente da bere. Maria nie bierze nic do picia. Co robimy? Wywalamy to ere, patrzymy, o kim mowa. Maria, czyli to będzie jakaś ona, jakaś lei. I patrzymy dla druga tabelka kończąca się na ere. Patrzymy dla lei, lei prende, czyli będzie końcówka e, czyli będzie lei, Maria non prende niente da bere. Ok, i jeszcze zrobimy ostatnie dwa przykłady. Oni, kończące się na ire. Dzieci dobrze w nocy. Dzieci to będą jacyś loro, to będą jakiś oni. Dormire znaczy spać, wywalamy ire i patrzymy. Końcówka ire, czyli trzecia tabelka. I dzieci to będą loro, czyli patrzymy na ostatnie, loro dormono. Oni śpią dobrze w nocy. Loro dormono bene la notte. Ok? I ostatni przykład, kiedy odjeżdża pociąg, quando, wywalamy ire. Ten czasownik musimy dostosować do podmiotu, jakim jest pociąg, nie? Il treno to będzie jakiś on, lui, nie lei, lui. I patrzymy, też się kończy na ire, tak jak dormire. I patrzymy, lui, lei, dorme. Aha, czyli jest końcówka e, czyli będzie quando parte il treno, quando parte il treno, quando parte il treno. Ok, to kończymy tutaj nagranie, bo nikt nie będzie słuchał powyżej 6 minut. Ok, dajcie znać, czy to jest jasne, czy po prostu potrzebujecie poćwiczyć. Jak macie jakieś pytania, to piszcie. No.